Hej, cześć, witajcie, z tej strony Oskix.pl. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj znowu zagramy w Robloxa, dzisiaj znowu w symulator koszenia trawy i przepraszam, że 14 dni, 14 dni nie było filmów na moim kanale, ale miałem taki okres, że no nie chciało mi się trochę. Miałem głupi jeden godzinny odcinek do zmontowania, którego nadal nie zmontowałem i musiałem go usunąć. I to tylko przez ten odcinek, więc za to was serdecznie przepraszam. Dzisiaj znowu gramy właśnie w symulator koszenia trawy i weźmy sobie login bonus. Wow. Kupmy sobie może... Ile kosztuje kolejny tier, bo już nie pamiętam. 31 tysięcy. I pewnie jeszcze na żadnym odcinku się chyba nie pojawiło, że będzie właśnie odcinek z Q&A na 25 subów. A tu są jakieś maszyny. O co chodzi z nimi? Okej. Wow. To po to są te kwiatki. A to jest jeszcze za 25k. Dobra. To także... Na pewno się nie graliśmy w to. Ło, ho, ho! Panie, ile my tu mamy kwiatków? Są tu gdzieś jeszcze jakieś maszyny? Pewnie są na innych wyspach, ale na razie kupmy sobie tutaj jajka. Open. Oj, to się zwiększa. Więc dobrze. <clears throat> Mamy pety zaekwipowane. I wow, jakaś 8. minuta filmu, a my dopiero idziemy kosić trawę. I ten odcinek, nie chcę mówić, o której wleci. O, ja nie mogę.
Przepraszam, że nic nie mówiłem, ale ile my dostajemy? Co jest? Przecież my jeszcze przed chwilą mieliśmy tier trzeci. Widzicie to, widzowie? My dostajemy po 56 tysięcy. Aha. Dobra, ulepszymy to. Wszystko ulepszymy.
Always hesitating, kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire.
Ja nie mogę. Wy to widzicie? Zaraz pój... Gdzie jest tier pierwszy? Tu jest chyba tier pierwszy. Widzowie, ja nie wiem, co tu się dzieje. Wow. Ile tutaj kosztuje?
With crimson secrets and forbidden
Nie wiem, czy to się opłaca, ale otwórzmy jedno. Otwórzmy jedno jajko może. Zobaczmy, czy to się opłaci.
bones crave your skin, temptation within, mistakes in the
Coś, o. O!
nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet is suffocating.
No tak powiedziałbym, że tak
Always hesitating, desire set my heart afire.
powiedzmy, że się to opłaca. Nie będę na razie otwierał, ale tutaj mamy kolejną wyspę. I co tu się dzieje? Widzowie! Po 300 tysięcy dostajemy.
Też się boję, ile będziemy... Też się boję, ile kosztują następne maszyny. Że aż tyle dostajemy teraz. Te pety są naprawdę dobre. I wiecie co? Mamy milion! Co jest grane? Widzowie! My mamy milion! My mamy milion! Co jest grane? Przepraszam, że tak się ekscytuję. Bo to na pewno jest denerwujące, ale patrzcie. Jezu! Ej no, widzowie, patrzcie na to. Ale to nam skacze wszystko. Ja cię kręcę. Uzbierajmy te 75k. Ale już mamy tier 8. Już mamy tier 8, co dopiero będzie za chwilę. Widzowie, ja nie grałam w ogóle przez ten czas w tą grę. Aha. Czy ta gra jest jakaś zbagowana, czy co? Bo ja nie rozumiem. Co jest grane? Też się boję, ale ile teraz będziemy dostawać? Mamy już tier 10. A musimy najpierw tu ulepszyć, żeby dostać więcej. Ulepszmy. Dobrze, zobaczmy, ile teraz będziemy dostawać. Wow! Ale to aż mnie już dziwi, naprawdę. Co my robimy tutaj? Mamy dopiero jakieś 14 minut odcinka, a już skoczyliśmy o jakieś... No, o 7 tierów. A mam zamiar jeszcze nagrywać do 25 minut. O, ile teraz? Aż się coś zapakowało. 5 milionów!
Jezu. To wszystko się tutaj zbagowało. Moi widzowie. Wszystko mi wskoczyło do tieru 10. Wow. Masakra. Widzowie. 5 milionów! Ulepszmy może plecak. Jeszcze raz plecak. I jeszcze raz plecak. Ja nie wiem, co tu się stało. Ja żadnego kodu nie użyłem, ja nic nie użyłem. Ja nie mogę. Musicie mi uwierzyć na słowo, ale nie wiem, co tu się dzieje. My tyle tych pieniędzy dostajemy teraz, że nie wiem co, naprawdę, nie wiem co powiedzieć. Także widzowie, pokupujmy sobie najwięcej maszyn, ile możemy. Widzicie, ile my tego mamy? Więc upgrade'ujmy sobie jeszcze może speeda. Mamy tier 15. Który jest tutaj tier? Z tego co czytałem, było plus 11 nowych tierów, że dodali. To ile tu, który tier tutaj jest, żeby dojść? Nie wiem, ale możemy chyba już przejść. Tak, możemy tu przejść. O, ja nie mogę. Ile tutaj już kosztuje?
No, zobaczmy, otwórzmy jedno. Czy tu się opłaca kupywać, czy się nie opłaca? To jest chyba najsłabszy. Nie, to jest drugi najsłabszy, więc zobaczmy. No, tu się już opłaca otwierać. Więc tu możemy już przechodzić. A czy możemy iść jeszcze na następną? Czy jeszcze nie? Wydaje mi się, że jeszcze nie. No, jeszcze nie. O kurde, patrzcie na to. Ja. Co tu się dzieje? Ile? 13 milionów dostajemy. Widzowie, to nie wiem, co tu się dzieje. Ale ja nic nie zmieniałem, ja nic nie hakowałem, przysięgam wam, że nic nie robiłem. A tyle dostajemy pieniędzy. Dobrze, może już nie będę mówił w tej tematyce. Także idźmy sobie zupgrade'ować. Zupgrade'ujmy plecak. I speeda może. Aż się teraz boję, ile będziemy dostawać. Mamy 2 miliony w plecaku. Więc teraz musimy już więcej dostawać. Mamy jakieś 4 razy więcej niż wcześniej. Tam jeszcze iść nie możemy, więc idziemy tutaj. Ja się naprawdę, widzowie, boję, ile my teraz dostaniemy. Jak my wcześniej jeszcze w poprzednim odcinku z tej gry dostawaliśmy jakieś... No, z 5000, nie no, nawet mniej. Coś około 1000 dostawaliśmy. 52 miliony. Nie mam pytań. Widzowie, nie mam pytań.
Ja nie wiem, co tu się dzieje. Idźmy może sobie jeszcze tutaj na farmę. Zobaczmy, jak siano tutaj. Ładnie idzie w miarę. Możemy w to trochę zainwestować. Nie zainwestowaliśmy w to za dużo. Bo to się nawet nam nie zwróci. Tej farmy podejrzewam. Ale trzeba wymaksować tą grę. 52 miliony. Kupmy może nową piłę. Za 4 miliony. 6 milionów. 7 milionów. 9 milionów. 11 milionów. 14 milionów. Zaraz 14 milionów będzie. Wow! Ale to jest dobre. Mamy tier 20. Już 17 tierów skoczyliśmy. Wow. Ta gra jest spakowana. Wow. Kupmy tyle, ile możemy. I mamy jakim... No. Nie wiem, co się tu dzieje. Nie wiem. Nie wiem. I jeszcze raz nie wiem. A my zaraz będziemy kończyć odcinek ten. Który mam nadzieję, że się wam spodobał. 64 miliony. Aha. Także dojdźmy do tamtego teleportu. Nie sprzedawajmy. Musimy tam dojść i nie sprzedawajmy, ponieważ tam sprzedamy. <clears throat> Więc... Wow. O, z tym szybciej idziemy. Fajnie, sprzedajmy to. Zobaczmy, ile tutaj kosztuje. Czy tu się opłaca? Zobaczmy. Zdejmijmy to. I załóżmy to.
Dobrze, a więc masakra. Możemy tu już przechodzić. Ale są nam jeszcze raz, dwa, trzy, cztery wyspy tylko? Nie wiem, co tu się dzieje, widzowie. Wróćmy może na spawna. Mamy prawie... Dobra, jak teraz to sprzedamy, będziemy mieli 200 milionów. Ponad jakieś 250 milionów, coś takiego. Wow. <clears throat> Dobra, kupmy najwięcej i tyle, ile możemy. No. Ładnie. Także jeszcze raz sobie uzbierajmy to. Mamy 28 tier. I zobaczmy, czy możemy iść. Pójdźmy właśnie sobie tam. Tam jest coś ciekawego. Wkrótce. Ile kosztuje to? 10k. Jakichś biletów? Co to jest? W ogóle nie wiem. A to są jakieś bilety. A ile potrzebujemy, jaki tier, żeby tam wejść? To sprawdźmy, pójdźmy sobie na spawna, sprzedać to. Będziemy kończyć ten odcinek. Potrzebujemy tier 30. W sumie. A do następnego? Ile do następnego? No to 30. Tutaj który? 42. Tam jest ostatni tier. Tutaj będziemy musieli coś pewnie 50. 54 i tu będzie 60. Z tego co pamiętam. Chociaż jest 11 nowych tierów, więc to może być na 70. 62.
Także sprzedajmy to. I ile możemy kupić? Buy. Nawet nie możemy tego kupić. No nie, możemy. Także <clears throat> to by było na tyle. Także chodźmy tutaj. Dzisiaj się zupgrade'owaliśmy o 27 tierów, także to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Do zobaczenia. No i cześć!